No siemaneczko. Witajcie. No i tak jak mówiłem, jesteśmy w sadzie. Przywitaj się z widzami. Nie gniewasz się, że ostatnio tak troszkę gniewasz się.
Tak, gniewam się. No.
Niepotrzebnie uniosłem się, że zostawiasz kołki. Przepraszam, już nie będę. Teraz już dobrze ci idzie.
Kołek też potrzebny.
Mamy też pomoc. Szkolimy
Na czym by ptaki siedziały.
dzisiaj osoby nowe. Mamy, o, pomagają nam ciąć. Nie chcemy ich zbytnio stresować, nie chcę na razie, no jak, no, pomagają nam trochę, wilki wycinają, ale zawsze coś.
No to jest na gotowo.
No, całkiem, całkiem, całkiem nie jest źle. Może być. Jak na taki sad, byle jaki, niezadbany to może być. Powiedz coś o twoim sekatorze, bo widzę, że ostatnio żeś uszkodził nóż.
Sekator? No teraz jest Picobello.
Co to jest? Swansoft.
Swansoft.
A dlaczego ty twierdzisz? Bo twierdzisz, że
Lepsza przedłużka jest od tamtego, bo jest normalnie. Tamtym trzeba suwać, kombinować, a tym se wezmę i sobie tnę.
no faktycznie tutaj to włączanie jest suwane w Infaco. No, ja bym się znowu nie odnalazł w Swansofcie.
Takie se. I w sumie godzinę cięcia już gdzieś jest.
No.
Na tej baterii większej. 4 amperogodziny. I jak było 100%, to jest dalej 100%.
A ile jest?
1560 cięć i jest dalej 100%.
Znaczy, nie, że 1560 na...
Cięć.
No a w ogóle jest Nie, od rana?
O, dzisiaj.
Od rana?
Od rana.
A to co myśmy tam? Chwilę jesteśmy.
No ale mimo wszystko. I jak było 100%, tak jest.
No, a u mnie bateria na 2, no ale u mnie to jest nieładowana, nie wiem ile była.
Ale nie wyładowana była długo.
Tniemy i darycinę na podkładce.
Jest wygodny, bo se wszędzie podejdę.
No, idziemy w tym roku najpierw doły z przedłużkami, bo możemy dostać wysoko. I tak tych gór tak naprawdę to nam zostanie nie za wiele, nie?
Szymek będzie miał ferię, przeleci się.
Ta, przejedzie się góry i też będzie. No jest, porosło to porosło. Jak co roku zresztą.
No jak jabłka nie rosły, bo nie było, no to musiało coś rosnąć.
Jabłka nie było, azotu dostało i porosło, no. No ja tutaj bardzo nie nadziałam, nagrywając. O, uciąłem akurat nie to, co trzeba. Mi się gdzieś nóż zatępił kapkę.
Chciałem poostrzyć, toś nie chciał.
A bo on się wydawał, że jest Że jest nie za dobra, tak to nie natnę. Dobra, widzimy się później.
9:40. Godzina 45.
Godzina ile ci było?
Godzina 45. No liczyć 2 godziny, bo tam 15 minut, nie?
No.
2 godziny cięcia, 40% baterii.
Pokaż. Pokaż, pokaż bliżej. Ale żeś zakrwawiony. Było się sprzeciwiać? Było się...
No upadł mi Swansoft na łeb.
<laughs>
Kurwa, Chińczyk.
Ty, a co powiesz o... Bo było dużo komentarzy o tej soli potasowej.
Ej, Łukasz.
No właśnie, co ty myślisz?
Koniec lutego to...
Że jedne mówią, że jest za późno, drugie mówią, że jest za wcześnie.
Nie.
Nie, a trzecie to w ogóle, że to bez sensu.
No przecież już jej nie ma. Poszło trochę śniegu, trochę deszczu, znajdź mi tu sól.
No to prawda.
No pójdzie jeszcze teraz deszcz, spłucze z liści, bo tam gdzieś na liściach się trochę rozłożyło.
Nie widać nigdzie.
Zanim się będzie na wiosnę wymiatać, to sól będzie w ziemi.
No.
A to jest najtańsze źródło potasu. No niech tam pierdolu. Nie było, nie było, nie było. My wiemy swoje, bo kiedy tu sól była sypana.
Otóż to.
Kiedy tu potas był sypany.
No. Faktycznie resztki pozostawały. O.
Dobrą porę było wysiane przed chlapami.
Nawet nic nie pozostawało prawie, że. Aby ślad. Azot i tak się będzie siać u nas. I tak w tym roku. Także...
<laughs> No to na już mocznika jest, także
Tak. Mocznikiem się podsypie i będzie.
może trochę będzie ograń mniej jak w zeszłym roku dane.
No jest przyrośnięte tutaj, jest. Ale o. Jak się patrzy. No, bierzemy się w takim razie do roboty. Wiecie, odkryliśmy z tatą jedną poważną wadę sekatorów z przedłużkami.
No ale i mały plus jest, bo mogę się podeprzyć
<laughs> A ty się możesz podeprzyć. A rozmawiałem przed chwilą z Pawłem Płazą z kanału Płaziak Sad, znacie na pewno. No i gadamy sobie, gadamy tam z pół godziny, może 20 minut. No i on gada i słyszę cięcia, tnie, syk, syk, syk. A my gadamy i stoimy jak te dwa kołki, podpieramy się tymi podpórkami, pałami, bo nie ma ręki.
pałami.
Także
Bluetootha trzeba kupić.
wada sekatorów z przedłużką. Nie można gadać i rozmawiać, czego trzeba robić.
Tylko trzeba robić.
Także Widzowie, u nas są i Swansofty na gospodarstwie, są i sekatory marki Infaco, a pracownicy tną sekatorami Löwe, tymi lewe, prawe, tymi Löwe się u nas mówi.
Lewe, prawe.
W Niemczech fachowo na te sekatory mówi się Löwe. Także co w zeszłym roku się mogli u mnie zauważyć. Także dla każdego coś jest do wyboru, do koloru, tak? Takie
Każdy może przyjechać i popróbować.
Tak.
Rządek opakuje i będzie.
W trosce o bezpieczeństwo ludzi, no wiadomo, nie dajemy im elektryków, bo no lepiej niech mają palce i z palcami z powrotem wrócą. Jak przyjechały z Ukrainy do Polski, taki z powrotem z palcami lepiej niech wracają. No, także sady, no nieźle tną, no nieźle tną, no. Tam zostawiają trochę kołków. No, tak jak tutaj widzicie.
Ale z pąkami te kół.
Zostawili tego kołka. No ale tu jest pąk, no to dobra, no. Tną po pąkach, to już nie jest źle. Także tak to u nas się odbywa. A, ja znowu w pomarańczowej kurtce. W żółtej, także tato też w żółtej. Widziałeś, ostatnio się mnie pytali, dlaczego, jak ci się podobała moja odpowiedź? Dobra, nie? No. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję serdecznie za...
Kiśka, zobacz, koleżanka.
O, kotek! Kizia, kizia. To nie ten od Pawła, co z kejsie siedział? Kociu. Trzymajcie się. Dobrego dnia życzę. Życzymy. Cześć.
No na razie.
Jakieś na zakończenie, podsumowanie jeszcze? Ile baterii zostało? Gdzie tutaj?
Już ci włączę.
Włącz to. To. Dobra. 22 513 to jest wszystkich cięć. A jak zmienić, żeby było
To dzisiaj.
dzisiaj? Nie. Czy 2215?
Nie, 22 tysiące.
Niemożliwe, bo 16 było wszystkiego, to niemożliwe. A, no to dobra, do 16.
Nie, 1600 było.
Oj, dobra, wyzerowało się przecież, bo wyłączyłeś go. 22 odjąć 16.
No czekaj, tu będzie ile dzisiaj zrobione.
Nie ma, bo wyzerowało się.
A,
Bo był wyłączony. Za każdym razem się wyłącza.
to 6000 cięcia by dzisiaj co to?
16 tysięcy i 22 to ile? No, 6 tysięcy cięć.
6000.
6 tysięcy cięć. Na całej baterii, tak? Około.
Nie, jeszcze na pół godziny zostało.
No ale był doładowywane było trochę.
No to tyle w tym.
No.
Czyli...
No 8 tysięcy, 9 tysięcy cięć na pełnym paku.
No. Mówisz o dwóch bateriach.
Tak.
No. No dobra. Ale jak za te pieniądze to... Jak za te pieniądze to daje radę. Naprawdę. Czekaj, ja teraz zacznę ciąć. A wyłączył się, tak? Czekaj, włączyć.
Nie tym, na dole. Ten nie działa.
A, no tak, dobra. 22 513, 6 tysięcy cięć dzisiaj. No i dobra, niech hula.